Otwarciu nowego placu zabaw w Kamieniu Krajeńskim. Witam bardzo serdecznie i przed otwarciem uroczystym poproszę o zabranie głosu pana burmistrza Kamienia, pana Wojciecha Górskiego.
Witam serdecznie Państwa. Cieszę się, że możemy się spotkać tutaj przy nowo wybudowanym placu zabaw. Chciałbym przywitać zaproszonych gości, a mianowicie panią Barbarę Brewka, szefa tutaj kamieńskiego samorządu, pan Krzysztof Muter, pan Wojciech Gracz, pan Józef Chodera i pani Regina Deja. Widzę tutaj akurat rada jest w komplecie. Natomiast z, od strony wykonawczej chciałbym przywitać pana Daniela Gacek, ale wiem, że nie przyjechał, nie potwierdził przyjazdu, a szkoda. Panią dyrektor biblioteki, panią Dorotę Kortas, pana dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, pana Ireneusza Bonę, Kazimierza Warlaka, przewodniczącego Rady w Kamieniu Krajeńskim i lokalne media, a mianowicie Miejską Telewizję Kablową i Wiadomości Krajeńskie. Przede wszystkim chciałbym też również przywitać rodziców i gości, którzy tutaj się zebrali, a przede wszystkim najbardziej serdecznie chciałbym przywitać nasze milutkie pociechy, dla których ten plac zabaw jest wybudowany i cieszę się, że mogą, będą mogli dzieci się bawić. Szanowni Państwo, Gmina Kamień Krajeński zrealizowała kolejny projekt dofinansowany ze środków unijnych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. W październiku dwa tysiące dwunastego roku został złożony wniosek o przyznanie pomocy do lokalnej grupy działania Naszyjnik Północy w Debrznie Na realizację projektu budowa placu zabaw z bezpieczną nawierzchnią dla najmłodszych dzieci przy ulicy Sępoleńskiej w Kamieniu Krajeńskim w ramach tak zwanej Małej Odnowy i Rozwoju Wsi. Celem projektu była poprawa jakości życia mieszka- mieszkańców poprzez, poprzez zaspokojenie potrzeb rekreacyjnych w zakresie utworzenia ogólnodostępnego, bezpiecznego placu zabaw dla najmłodszych dzieci. Pierwotny koszt inwestycji wynosił sto czterdzieści dwa tysiące złotych, przy wnioskowanym dofinansowaniu prawie dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Po przetargu powstały oszczędności. Ostatecznie wykonawca robót otrzymał sto dwadzieścia siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt jeden złotych. Gmina Kamień Krajeński złożył wniosek o refundację osiemdziesięciu dwóch tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Szczególną zaletą placu zabaw jest sąsiedztwo gminnych instytucji kultury, a mianowicie biblioteki oraz domów kultury. Mamy nadzieję, że instytucje te wyjdą do dzieci na przykład poprzez organizowanie, organizowanie warsztatów plenerowych. Mając na uwadze bezpieczeństwo dzieci, zaprojektowano atestowaną bezpieczną, bezpieczną nawierzchnię z gotowych płytek. Nawierzchnia jest wodoprzepuszczalna, składa się z mieszaniny granulatu gumowego. Nawierzchnia dodatkowo pokryta jest powłoką wzmacniającą. Wyposażenie stanowią urządzenia z materiału i tworzyw sztucznych, ma to zapewnić im długowieczność. Zamontowano osiem urządzeń rekreacyjnych, zestaw ze zjeżdżalnią, huśtawki, piaskownicę, karuzelę, bujaki sprężynowe, kółko krzyżyk oraz ławki i kosze na śmieci po trzy sztuki. Plac zabaw jest ogrodzony. Mimo wymienionych tutaj zalet bezpieczeństwa na tym placu, szanowni rodzice, to największa odpowiedzialność spoczywa na was za bezpieczeństwo dzieci. To wy razem z nami odpowiadacie, żeby te dzieci były tutaj bezpieczne i nigdzie nie wybiegły i żeby się nic im nie stało, bo przecież dzieci są nasze wspólne, jest to nasza cała radość społeczna, oby ich było jak najwięcej. Dziękuję Państwu za uwagę i teraz bym prosił o uroczyste przecięcie. Myślę, że dalej poprowadzi Pan Dyrektor. Proszę bardzo.
Rozpoczną y, przecięcie, ale na koniec poproszę jedno dziecko, żeby przecięło jednak do końca tą wstęgę. Będzie bardzo dużo, no dobrze. Na początek pan przewodniczący. Teraz poproszę pana burmistrza.
I teraz ktoś dzieci.
I poproszę dziewczynkę jedną. Chodź, chodź, chodź tutaj do mnie, chodź do mnie. Tak? Aha, bo ty trzymasz, to teraz musisz dobrze.
No, Darę No daj, weź nożyczki.
Dawaj. Dobrze. Masz takie nożyczki, tak?
No i może.
Ale ona nie nie, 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 to musi, to musi pan.
Nie? Poczekaj, chodź tutaj. Trzym, chodź.
Chodź, chodź, tu przetnij, dobrze.
No i
Ładnie gładko jest ten i ładnie przetnij.
Przetnij tak, tak, tak. Już tak? No. No, mocno, mocno. Naciągnijcie mocno, no. Dobra. Coś jest bardzo ciężko z przecięciem do końca. No, próbuj. Co jest? Musi się dać. O, i już jest. Brawo, zapraszam wszystkich na plac. Prosimy troszeczkę muzyczki teraz i za chwilę rozpoczniemy gry, konkursy, zabawy dla dzieci. Zapraszamy wszystkie dzieci, które chciałyby brać udział w zabawach na plac. Do środka tutaj, zapraszamy.
Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.
Trudno, trudno to będzie, dużo osób jest wszędzie. Trudno, trudno to będzie, dużo osób jest wszędzie.
Witam serdecznie Państwa. Cieszę się, że mogę dzisiaj do Państwa przemówić z placu zabaw. Jest to bezpieczny plac zabaw dla dzieci wybudowany w Kamieniu Krajeńskim. I myślę, że marzenia i prośby mieszkańców spełniły się, ponieważ były zawsze interpelacje wskazujące, aby plac zabaw wrócił na swoje stare miejsce. I złożyliśmy projekt do L G D w Debrznie, który uzyskał pozytywną akceptację i dostaliśmy dofinansowanie na ten bezpieczny plac zabaw w wysokości osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych, które będą zrefundowane gminie Kamień Krajeńskim, a tym samym możemy się szczycić nowym, bezpiecznym placem zabaw dla Kamieni na starym miejscu przy posterunku. Także gratuluję mieszkańcom, a przede wszystkim cieszę się, że dzieci mogą się bawić tutaj bezpiecznie pod opieką rodziców na bezpiecznym placu zabaw. Dziękuję bardzo.
A reszta dopij. I jedziemy. I jedziemy, jedziemy. Super. I następne osoby. Szybko, szybko.
I następne dzieci. I zakręcamy elegancko. Soda. Eryczek to jest? Eryczek? Eryczek. I Marta. Tak, żebyście się nie przewrócili. I tak. I jeszcze jedna. Jula, Jula. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. I jedziemy. No właśnie tak widzę, że już tam... Dobrze, słuchajcie, duże brawa. I jeszcze jedna koleżanka. Duże brawa. Ja myślę, Pani Aniu, by, że coś tutaj damy, nie? Tak. Wszystkie dzieci wygrały, bo pięknie jechały. Taczki zostają, bo ja myślę, że te dzieci, które nie brały udziału, zobaczcie, nie było to trudne. Które nie brały udziału, to jeszcze z taczkami pojadą. Kto nie brał udziału, to jeszcze poje-, to robimy następne. A mogą nawet starsze być. Mogą być maluchy z mamą. No słuchajcie, chodźcie tu po nagrody.
Ale ślicznie tańczysz, pięknie. Proszę.
Słuchajcie, czy są jeszcze dzieci, które chcą w tym konkursie z taczką wziąć udział? No to słuchajcie, to jeszcze robimy, ale te, co nie brał. Kto ma ochotę, kto nie brał udziału? Dobrze. Kto nie brał udziału, a ma ochotę na... Ale to musimy się podzielić, słuchajcie. Wy dwie duże. Tam. To już mamy tu trójkę. Tak, jest. Aha. Trzy osoby. Raz, dwa, trzy. Skręć, skręć.
Musisz tak jechać. O, widzisz? To jest slalom. O. Dobra? Dobra. Uwaga, na miejsca. Uwaga, na miejsca. Gotowi, start. Jedziemy. Slalomem skręcamy.
Kciuki do przodu. Łokcie wywrócone.
Do ostatniego pachołka.
Kolana zgięte. Pupy wygięte.
Bardzo ładnie. I następna osoba.
Stopy do Zgięty na zewnątrz. Idziemy.
I następna osoba. Raz, dwa. Słuchajcie, i następna konkurencja. Zapraszamy dzieci.